I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. I dzisiaj w tym takim szybkim, krótko informacyjnym filmie, ponieważ miał być inny, lecz jest ten, ponieważ mamy małe informacje, a raczej bardzo ważne informacje, dlatego postaram się je szybko oczywiście wam przekazać. A więc, zostały ogłoszone trzy nowe mapy, e, są to oczywiście mapy do Call of Duty Modern Warfare Multiplayer. Co ciekawe, te mapy, które o- dzisiaj wam przekażę, to są w ogóle kompletnie inne mapy niż te, o których mówiłem poprzednio, czyli w poprzednich filmach mówiłem właśnie o trzech, czterech mapach, które były w plikach w grze. I to są kompletnie inne mapy, a przynajmniej mają inną nazwę, więc y, no i tutaj po opisie też wyglądają na inne. A więc oczywiście nie tutaj przetłumaczę wam ten tweet, ponieważ nie będziemy sobie tłumaczyć, marnować czasu, prawda? A więc jak widzicie, mamy, przedstawiamy trzy nowe mapy do Call of Duty e, Modern Warfare w ramach naszego D L C na Iran. Zupełnie nowe, darmowe treści, jak wiecie, wszystkie D L C są darmowe, więc wiadomo, o co chodzi. E, D L C walcz na, na Teheranie, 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 nie wiem dokładnie, jak to się czyta, lecz zaraz wam oczywiście powiem te mapy po angielsku, ponieważ lepiej to brzmi, prawda? E, mamy mieście, w mieście w bliskiej odległości, czyli mamy generalnie close range weapon, czyli generalnie no, ta mapa będzie dosyć mała, czyli S M G, shotguny będą powiedzmy najlepsze na tą mapę. Tutaj oczywiście tłumacz trochę źle tłumaczy, więc ja tutaj poprawiam, próbuję pomóc. Kolejna mapa jest to lotnisko, czyli Airport. E, szukaj zemsty w miejscu, gdzie zginął generał. No i tyle, taki opis jakby taki, wiecie, króciutki, oczywiście w angielskim, w angielskim tak szumiem lepiej brzmi. I ostatnia, trzecia mapa jest to, e, Zatoka per Persian, Persian, jak szumiem, sorry, że wypo-, jeśli wypowiadam tą nazwę źle. I tutaj mamy opis zbie-, zabierz statek z powrotem. A więc tak mówiąc po angielsku, jak te mapy się nazywają, bo jak już mówiłem, wypowiemy sobie, jak te mapy się nazywają. Jest to Teheran, Airport oraz Persian Gulf, czyli Zatoka Persian, czy tam jakokolwiek. To są ciekawe trzy mapy, ponieważ, e, ten, te mapy mają wyjść w ogóle w najbliższym update'cie, a jak wiecie, update'y wychodzą różnie, może być to czwartek, może być to wtorek, może być to piątek. Częste, jakby najbardziej prawdopodobne dni i częste, gdzie wychodziły update'y do Modern Warfare, jest to wtorek lub piątek. Więc ja bym oczekiwał, że to będzie właśnie najbliższy wtorek i jest to siódmego stycznia, o ile dobrze pamiętam, jest to siódmego stycznia lub właśnie dalsza data, między innymi dziesiątego stycznia. To są właśnie te dwie prawdopodobne daty, gdzie może być update, oczywiście, który będziecie mieli pobrać, skopiować, jeśli oczywiście gracie na P S cztery, no i grać na tych trzech mapach. Prawdopodobnie plus z tym wyjdą jakieś nowe game mody, tryby, o których jeszcze nie wiemy. Jak na tą chwilę wiemy oficjalnie, zostały trzy potwierdzone mapy, że nadchodzą z najbliższym update'em.
A więc jak już mówiłem, plany były inne, dzisiaj miał być kompletnie inny film, ale jako że jest piątek, mam też plany kolejne na kanał, czy to, wiecie, pracować nad kolejnym filmem, projektem, czy nawet jakiś livestream, ale to oczywiście wszystko plany do zmiany, wiecie, jak z moimi planami, różnie to bywa, prawda? Ps, za chwilę wam przekażę bonusowe informacje od MaklerGames, między innymi mamy czwartą mapę, jest to mapa do oczywiście trybu Grand Tour i jak zresztą widać na ekranie, jest to nasz świat, tak jest, <laughs> jest mapa Grand Tour, ja tak naprawdę sobie robię jaja, ale no, dobry, dobry joke, mam nadzieję, że tutaj poprawiłem wam humor i życzę oczywiście wam miłego dnia, ponieważ dzisiaj jest piątek, więc odpoczywajcie, miłego, dobrego weekendu, długiego szczególnie, więc dziękuję, oczywiście zostaw lajka, naprawdę, jeśli ci pomogę w jakikolwiek sposób, otrzymałeś te informacje, no zostaw tego lajka, naprawdę bardzo mi dużo pomoże, a tobie zajmie jedną głupią sekundę, a jeżeli jesteś tutaj nowy, no i oczywiście pomyślałeś, że warto zasubskrybować, bardzo dziękuję za to, jeżeli to zrobisz, no i włącz powiadomienia, dzięki temu będziesz właśnie otrzymywał tego typu filmy jak najszybciej to możliwe, ponieważ wtedy YouTube będzie powiadamiał cię za każdym razem, że już mój film jest gotowy do oglądania. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, no i co, do usłyszenia w kolejnych. Na razie, Makler out.